Poziom dwudziesty jest dwudziestym drugim poziomem Backrooms. Ten poziom zawiera cztery długie korytarze z losowo umieszczonymi drzwiami. Szacuje się, że korytarze tego poziomu mają długość około dwudziestu sześciu mil, co daje czterdzieści jeden przecinek osiemdziesiąt sześć kilometrów. Korytarze krzyżują się ze sobą na środku poziomu. Ten właśnie środek to mały plac z krzesłami i biurkiem. Byty nigdy nie pojawiają się na tym obszarze, a zamiast tego występują na korytarzach. Zakłada się, że korytarze ciągle się zmieniają. Za jakiś czas coś się w nich kształtuje i zmienia swój wygląd. Przez co korytarze mogą stać się niemożliwe do przejścia. Chociaż różnią się, jest w nich jedna stała rzecz. Drzwi, które powtarzają się po obu stronach. Zawsze tam są. Mogą prowadzić do losowych miejsc backrooms, w tym poziomów enigmatycznych. Najczęściej spowodują, że pojawisz się gdzie indziej na poziomie dwudziestym pierwszym. Lub też trafisz na przykład na inne poziomy. Przykładowo drzwi oznaczone sto pięć prowadzą do poziomu zero. Oznaczone trzysta pięćdziesiąt sześć prowadzą do poziomu trzysta pięćdziesiąt sześć. Drzwi wykonane z piaskowca prowadzą do poziomu czterdziestego szóstego. Drzwi oznaczone trzydziestą czwórką prowadzą do poziomu minus sześć. Drzwi z uśmiechniętą buźką prowadzą na imprezę. Drzwi oznaczone numerami od osiem do dwudziestu prowadzą do poziomów odpowiadających im oznaczeniom, a nieoznaczone drzwi prowadzą do poziomu jeden kropka pięć. Innym drzwiom nie można ufać, prowadzą do losowych miejsc. Korytarze tego poziomu są niezwykle niebezpieczne i mogą być wypełnione bytami. Liczba bytów i ich rodzajów jest nieznana, chociaż klikacze są stosunkowo powszechne. Zde-, niezidentyfikowane byty zostały również zauważone na tym poziomie. W korytarzach można znaleźć także losowe przedmioty, głównie wodę migdałową, klucze poziomów i termosól. Jeśli spotkasz innego wędrowca na tym poziomie, nie powinieneś mu ufać. Za wszelką cenę unikaj z nim kontaktu. Plotka głosi, że na końcu jednego z korytarzy znajdują się drzwi, które powodują, że korytarz wydłuża się znacznie bardziej niż zwykle. Te drzwi nigdy nie zostały odnalezione, ale mówi się, że za nimi znajdują się cenne zasoby i wiele agresywnych bytów. Jeśli te drzwi zostaną znalezione, nie otwieraj ich. Zgłoś ich odnalezienie do M E C. Odkrycie wyjściowych drzwi. Według plotki drzwi znalezione i są w korytarzu na prawo od recepcji. Nie nad nimi duży czerwony neon z napisem wyjście. Drzwi po otwarciu prowadzą do trzech ciemnych korytarzy. Te korytarze nie zmieniają się i zawierają wiele cennych zasobów. Byty mogą pojawiać się tam bardzo często i wydają się dziwnie zgrupowane. Chociaż korytarze też są nieskończone, należy zauważyć subtelne zmiany w wyglądzie bocznych drzwi, ponieważ powiększają się wraz ze wzrostem niestabilności korytarzy. Powiększające się drzwi nie zawierają zasobów i prowadzą tylko do podpoziomów i poziomów enigmatycznych. Zaleca się nie eksplorować tej części poziomu dwudziestego pierwszego. Nie ma na tym poziomie żadnych znanych baz, posterunków bądź społeczności.
Jeśli chodzi o wejścia, dostać się na poziom dwudziesty pierwszy można przez szczeliny w ścianach poziomu trzynastego. Te wypaczone szczeliny są okazjonalnie spotykane na poziomie jedenastym, dziewiątym, szóstym, a najbardziej stabilne są między poziomem trzynastym a właśnie tym poziomem. Związek między tymi poziomami jest nieznany. Są zauważalne z powodu emitowania głośnego skomlenia. Na ten poziom można również wejść z poziomu jeden kropka pięć, losowo przez no-clipowanie. Mam nadzieję, że wam się spodobał. To by było na tyle z poziomu dwudziestego pierwszego z Backrooms. Jeśli więcej macie jakieś propozycje, śmiało je napiszcie w komentarzach. A ja z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa.